Panie starosto, co roku o tej porze prosimy naszych rozmówców o wywiad, co rok niesie. Jaka jest kondycja finansowa powiatu na ten rok?
Ten rok 2013 będzie o wiele trudniejszy pod względem finansowym niż lata poprzednie. To bezpośrednio przekłoży się zarówno na skalę inwestycji, jak również na zadania bieżące, na poziom wynagrodzeń pracowników. Nie ukrywam, że duży wpływ na naszą kondycję, sytuację finansową będzie miało planowane oddłużenie naszego szpitala i to bezpośrednio będzie przekładało się na zdolności finansowe w latach następnych.
No właśnie, co zatem z naszym szpitalem? Pozostaje zabytek, budynek po starym szpitalu.
Jeżeli mówimy o starym budynku, to od półtora roku przymierzamy się do tego, żeby pozyskać pieniądze na koncepcję dostosowania tego budynku pod potrzeby starostwa. Żeby to zrobić, potrzeba nam około 8 milionów złotych. Czekamy na zapowiadaną od ponad roku uruchomienie konkursu ze środków norweskich. Jeżeli to ogłoszenie nastąpi, składamy wniosek i liczymy na pozytywne rozstrzygnięcie. Jeżeli nie będzie możliwości pozyskania środków zewnętrznych, będziemy szybko analizować inne warianty, łącznie być może z sprzedażą.
Kiedy ewentualnie oddany do użytku po remoncie?
I ja już nie chcę zapowiadać, wskazywać terminu, bo te prognozy ze strony ministerstwa, jakie są, to już rok czasu się przesyłają i powielając to, co słyszymy, to stajemy się niewiarygodni. Czekajmy cierpliwie. Mam nadzieję, że najbliższe 3-4 miesiące dadzą nam odpowiedź, czy są szanse na środki finansowe.
Powróćmy do nowego szpitala.
Tak.
Podobno pracownicy otrzymują pensję z dużym opóźnieniem. Co z tym szpitalem będzie?
Dobre pytanie.
Mamy bardzo nowoczesny szpital z super nowoczesnym wyposażeniem, z coraz lepiej pracującą załogą, zarówno lekarze, jak i pozostały personel biały. Przez te 2 lata w nowym budynku zaczyna sprostać wyzwaniom i potrzebom, oczekiwaniom pacjentów. To się przekłada na coraz większe wypracowane kontrakty, które niestety nie przekładają się w decyzjach Narodowego Funduszu Zdrowia. I to jest ogromny problem. Do tego ustawodawca, ministerstwo pokazuje nam, wręcz wymusza, w którym kierunku trzeba iść, czyli przekształcać spółkę prawa handlowego, bo po pierwsze będzie nam zdecydowanie łatwiej przejąć zobowiązania, jakie ma dotychczasowy szpital. Jest to około 14-15 milionów złotych. Po drugie, spółką jest o wiele łatwiej, sprawniej zarządzać. Po trzecie, odpowiedzialność prezesa spółki, władz spółki, którzy ponoszą odpowiedzialność własnym majątkiem w sposób jednoznaczny, jest o wiele bardziej rozważna niż przy obecnym funkcjonowaniu dyrekcji.
Kiedy to nastąpi? Prywatyzacja?
Planujemy w najbliższych dniach, po uzyskaniu opinii związków zawodowych, co jest wymogiem formalnym, podjąć uchwałę o wyrażeniu zgody na przekształcenie. Jeżeli nie będzie większych niespodzianek, to założenie mamy, że z dniem 1 lipca nasz szpital rozpocznie funkcjonowanie w formie spółki prawa handlowego ze 100% udziałem powiatu.
Panie starosto, jak wyglądają w 2013 roku inwestycje drogowe w powiecie? Czy popieramy własne przedsiębiorstwa budujące drogi i mosty?
Planujemy kilka inwestycji drogowych, nie na miarę potrzeb, bo tutaj najchętniej to byśmy potrzebowali około 30-40 milionów, żeby w okresie tych 3-4 lat zainwestować i nie gonić potrzeb, nie gonić tempa dewastacji, rozpadania się naszych dróg powiatowych. Ale ze wsparciem środków zewnętrznych będziemy realizować inwestycje na gminie Gzy. Tutaj mamy wartość inwestycji około 2 milionów złotych i dofinansowanie w tak zwanej schetynówki.
Mała inwestycja na gminie Zatory ze wsparciem FOGR-u. No i jestem ciekaw, jeżeli w najbliższych godzinach gmina Winnica zdecyduje się na dofinansowanie, to również będziemy chcieli złożyć wniosek i przeprowadzić inwestycje na drogach w terenie tej gminy.
Dużo się mówiło o biogazowni w gminie Winnica.
Tak, to jest problem, myślę, władz gminy Winnica duży. I co do intencji, co do potrzeb, w pełni się zgadzam z koncepcją szukania rozwiązań, żeby zagospodarować nieczystości, utylizować w tej formule pozwalającej na odzyskiwanie energii i z wykorzystaniem źródeł zewnętrznych. Tylko podejrzewam, że sposób, w jaki to jest realizowane, nie do końca w sposób taki wspólny z mieszkańcami, z radnymi, być może doprowadzić do tego, że ta inwestycja będzie odłożona w czasie do wykonania. Trzymam kciuki, natomiast no to jest duży problem, żeby pan wójt i radni tak te pomysły swoje realizowali, żeby one były realizowane w sposób skuteczny.
Panie starosto, dużo się mówi o Pułtusku jako mieście zabytków, kultury, oświaty. W Pułtusku istnieje szkoła, trzecie w Polsce, liceum ogólnokształcące imienia Piotra Skargi. I to liceum nie znalazło się na liście rankingowej ponad 600 szkół średnich w Polsce.
Tak, prawda. To podnosiłem również obejmując fotel starosty pułtuskiego, że oświata, jego poziom jest dla mnie niezadowalający, że będziemy starali się wspólnie z dyrekcjami szkół, w tym liceum ogólnokształcącego, tak zarządzać, żeby stopniowo ten poziom poprawiał się. Dalej jestem nieusatysfakcjonowany, bo Wiedząc i mając świadomość, że jest to proces długofalowy, to ten postęp jakości nauczania jest zbyt, zbyt mały, żebyśmy w krótkim okresie czasu dogonili sąsiadów, nie mówiąc o Warszawie.
Ale z piękną inicjatywą wystąpiła Akademia Humanistyczna. Czy jest administracyjna szansa przy woli mieszkańców stworzenia dwujęzycznego gimnazjum i liceum?
Tak? Myślę, że tak. Nasza akademia podjęła taką inicjatywę i myślę, że to może zwiększyć ofertę skierowaną do uczniów z terenu powiatu pułtuskiego. Być może część, która wyjeżdża poza powiat, korzysta z oferty szkół warszawskich, jednak pozostanie, a to jest tylko z korzyścią nas wszystkich.
Bardzo ważne.
Jestem bardzo pozytywnie nastawiony do wszystkich inicjatyw, które będą wpływały na podnoszenie jakości nauczania. Jeżeli sami sobie nie potrafimy z tym poradzić, to nie ma lepszej rzeczy jak konkurencja. Mam nadzieję, że nasze szkoły sprostają i poprzez to również będą dawać taką ofertę, żeby uczniowie przychodzili do nich, a nie gdzie indziej.
Jaki wpływ kulturotwórczy ma Pułtuska Akademia Humanistyczna imienia Aleksandra Gieysztora na samorządność?
No, z panem rektorem i z Akademią nam się bardzo dobrze współpracuje. Wspólnie tam, gdzie są tylko jakieś obszary wspólne, to podejmujemy działania, konferencje, akademie, żeby iść w kierunku współpracy. A przyszłość, przyszły okres programowania, szczególnie na Mazowszu, będzie bardzo ważnym okresem. Jeżeli do nas wszystkich, do włodarzy gmin, do włodarzy powiatu, do przedsiębiorców, myślę tu o cechu rzemiosł, do akademii z panem rektorem na czele nie dotrze to, że musimy współpracować, żeby pozyskać środki zewnętrzne, to przegramy wszyscy.
Panie starosto, dziękuję za wyczerpujący wywiad. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.